Ben, witam, witam. Witam, witam, czekam na was. Ale się kręci ten spinner ładnie. No jeszcze na was poczekam. A jeszcze są święta. Nie ma jeszcze zakończonych świąt. Dobra, widzowie, fani. Widzę, że was trochę ruszyło. W sprawie streamu was trochę poruszyło. I mam nadzieję, że trochę ogarniecie się. Was to wystraszyło. Tacy mocni, a na komentarzach cisi, ci, nie bluzga, nie wyzywaj. Widzicie? Jak powiedziałem, boicie się. Boicie się, że nie będzie dzisiaj streamu. A widzicie, jak można was złapać na dobrym haku? Widzicie? Wystraszyliście się, że nie będzie dzisiaj streama. A widzicie, pękacie się. Tak jak powiedziałem wam, tylko jesteście mocni, ale w rzeczywistości to cienka dupa, przepraszam, jesteście. A widzicie, jak was można było z każdej strony zniszczyć? Widzicie? Ja specjalnie zrobię jako premiera tego filmiku, co tam 19 minut trwa, tego i zobaczcie, wystraszyliście się. Cicho jest. A widzicie? Tacy cwani niektórzy są, a nie wiedzą, że można ich sprawdzić. Jest to informacja, że 19:30 będzie z tym. Będzie dzisiaj z tym 19:30. Widzicie? Boicie się niektórzy. Bo ja widziałem, patrzę na komentarze tego. Ani dudu. A widzicie, widzowie i pani, jak trzeba i takich ludzi tępić? Wytępiłem. Jeśli wystraszyli, że nie będzie streama. Widzicie, widzowie?
Widzicie, widzowie, to jest właśnie to, co ja mówiłem. Mocni jesteście w gębie na komentarzach, ale nie rozumiem tego jednego, to, co wy wyprawiacie. I was to zabolało, że ja wam powiedziałem krótko na temat, że będziecie wyzywać, to nie będzie streama. No i co? A widzicie, boicie się. Boicie się tego, że nie będzie streama, bo nie macie co robić na święta, to lepiej byście chcieli streama. No a widzicie, jak można do was podejść krótko na temat. Nie mówię do wszystkich widzów, do tych ludzi, którzy wyzywają nas na czacie, na streamach i inne rzeczy. Widzicie, wystarczy jeden kroczek zrobić. Jeden kroczek i ich rozwaliło. To jest właśnie to, co mówiłem nie raz, nie dwa. Takie wyzywające do nas, to automatycznie wam zamykają drogę do oglądania naszego streama. Widzicie? Wystarczy trochę myśleć, a nie wyzywać nas na komentarze, na streamach tego typu. To jest właśnie to, że was Mateusz, nie przejmuj się tym, ja się nie przejmuję, tylko ja właśnie tylko jednym kroczkiem ich zniszczyłem. Jednym krokiem. Jednym krokiem ich zniszczyłem. Ja widzę, bo ile jest widzów weszło. Było przedtem 28, a teraz jest mało, bo ich to wystraszyło, widzowie i pani. Ich to zabolało, że ja mam swoje zdanie na temat, że oni nie wiedzą, co mają zrobić. Trzeba dobrze podejść. Oni się wystraszyli, bo myśleli, a bo takie tego. Jak mówię, to mówię raz a porządnie. Dlatego ich to zabolało i ich to boli w sercu. W sercu ich to zabolało, że po prostu dali podejście jak dziecku. Ale to co? Ich sprawa, ich broszka. Jak nie myślą, a raz a porządnie, to się boją. Boją się, boją się, bo przed ile parę minut temu było 28, prawie 30 trochę widzów, a teraz jest mało, bo ich to zabolało. Oni są mocni, ale w gębie. Przez internet, na tablecie, na kompie czy na laptopie walnąć komentarz. Ale ich to uderzyło, uwierzcie to.
Maciej, poczekaj, Maciej Karpiński. Dzięki, też wesołych świąt ci życzę. Widzicie, jak można ich niszczyć? Wystarczy pomyśleć, jak ich zniszczyć. Wystarczyło właśnie takim sposobem. Ale wy jako widzowie pani musicie się przebić. Tak jak ja się przebiłem, zniszczyłem ich. Ani dudu nikt nie wyzywał mnie. Ani dudu. Aż to byłem w szoku. A widzicie? Bo wiecie, co ich to boli? Ich to boli, że mówię prawdę. Że oni się boją prawdy. Bo oni są cwani, o tutaj przez internet, o bo co ja tu nie zrobię tego. A jednym moim ruchem ich zniszczyłem. W mnie pozdrawiam fanów, widzów, którzy oglądają. Kobra będzie na streamie. 19:30 się widzimy na streamie. Widzicie, macie jeden magiczny przykład, jak ich zniszczyłem. I uczcie się ode mnie. Uwierzcie, nauczcie się jednego, jak ich można niszczyć. A ja tylko jednym ruchem ich zniszczyłem. I to właśnie ich zabolało, że ja ich przycisnąłem do podłogi. Ich przycisnąłem do podłogi i oni pękli jak guma. To nie było do wszystkich widzów i fanów, tylko do tych ludzi, którzy nas wyzywają. Wystarczy jeden ruch, pozamiatane. To jest właśnie to. To trzeba myśleć. Musicie zrozumieć to. Ja nie chcę robić wam krzywdy, nie chcę tego, tylko wy musicie się jedno nauczyć. Pilnować to i o nas też dbać, jak my o was dbamy. W tym sensie, że wy widzicie, że ktoś nas wyzywa, sorry, to wy niszczycie tą osobę. Tak ja tylko zniszczyłem. Wystarczyło jednym kroczkiem zniszczyć całość. Po prostu musicie się nauczyć mojego zachowania, mojego podejścia do wszystkiego. Ja też jestem człowiekiem jak wy, tylko niektórzy nie doszanują tego. Ich to boli, że ich pocisnąłem po gaciach. I znaczy po garach pocisnąłem ich. I ich to poruszyło.
Ja nie musiałem ich wyzywać, nie musiałem tu obrażać. Wystarczyło tak powiedzieć to, co ja chciałem powiedzieć. I ich to rozwaliło. Po co mam wyzywać ich, robić jakieś disy i inne rzeczy? Wystarczy ich właśnie takim sposobem zniszczyć. Widzimy się 19:30 na streamie dzisiaj. Ogólnie dziękuję widzowie i fani za to, że jesteście z nami. Tak jak mówiłem, zniszczyłem ich jednym ruchem. Ja nie, tak jak mówię, nie musiałem wyzywać, nie musiałem bluzgać, nie musiałem robić jakichś disy. Wystarczyło logicznie pomyśleć, jak ich zniszczyć. I to jest właśnie ich błąd, że się boją, że ktoś ich pocisnął. To jest właśnie to. No dobra, kończę tego typu. Tak mówię, dzisiaj się widzimy 19:30 na streamie tego typu. No i tak mówię, nauczcie się ode mnie odporności takich zablokowanych tekstów. A uwierzcie, że od was się odsuną i od was. Tylko wystarczy trochę główką poruszyć i zastanowić, jak ich zablokować. Ja nie musiałem, tak mówię, nie musiałem nic zrobić. Wystarczyło z wami pogadać tego i ich to ruszyło. Musicie się tego nauczyć. Ja nie będę was uczył, musicie się sami nauczyć, jak ich można zniszczyć, jakimi słowami, jakimi gestami, co napisać. To wszystko musicie się sami też nauczyć. Ja nie mogę was nauczyć wszystkim, bo ja też na to nie mam czasu, ale wystarczy mu ten filmik obejrzeć i zobaczyć, jak słowa powiedziałem do tych ludzi, którzy nas wyzywają. Mimo że oni próbują taką prowokację robić, ale ich prowokacją to właśnie, żebym ja się wnerwił i inne rzeczy. Ale wystarczyło jednym moim kroczkiem zrobić i ich zniszczyłem. Wystarczyło właśnie taki sposób. Nie muszę się wydurniać, nie muszę siebie małpę robić, czy siebie pajaca. Wystarczyło kilka słów powiedzieć. I musisz się tego nauczyć. Dziękuję widzowie, że wysłuchaliście. Ciekawe, czy wy dacie radę. Tak, ja dam sobie radę. Jednym ruchem zniszczyć.
A ciekawy jestem, czy bardzo ciekawy, czy dacie radę, czy nie. Tego typu. Wszystko się okaże w praniu na streamie, na czacie. Zobaczymy. A się nagadałem. Strasznie się nagadałem. Ale warto było świeczki, bo chociaż ich zniszczyłem. Nie musiałem, tak mówię, nie musiałem nic zrobić. Wystarczyło moje słowa powiedzieć, które w sercu im wypuściłem i ich to uderzyło, rozwaliło ich. Ja wiem, że tam ci, co hejterzy, to są cwani przez internet, bo nikt tego. Tylko uwierzcie, że właśnie takim sposobem, co ja i przekazałem wam, wszystkim dookoła, ich to zabolało. Że mimo to, że robią nam zaczepki, prowokacje, to i tak mamy ten fame non stop. A no widzicie, nie mają żadnych podstaw, żeby nas tutaj wyzywać. Oni sami pokazują siebie pajaca, wyzywając nas na komentarza, na donate, na czacie, na streamie. Oni sami siebie pajaca robią. Ja nie muszę pajaca robić, bo ja wam mądre sprawy mówię, które wam się może przydać. To jest taki też mały poradnik dla was, żebyście o tym wiedzieli. No i musicie się nauczyć tego typu. Raz, drugi, trzeci, czwarty, to uwierzcie, że od was się odsuną, szczególnie od nas. To jest podstawą. I inni widzowie, którzy będą na czacie, to też będą was doceniać. To jest prawda. Tylko ja się uwierzcie w siebie, a będzie bardzo dobrze. Taka informacja dla was, widzowie i fani, 19:30 na streamie się widzimy. Jak macie jakieś pytanie, to walcie na fanpage, dajcie suba na kanale. Ogólnie dziękuję za to, że jest 7400 subów. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że po prostu będziecie dawali suba, wysyłali mój fanpage, wysyłali kanał, żeby to rozbiło się wszędzie, że to jest prawdziwy kanał. Trzymajcie się, widzimy się 19:30 na streamie i pokażecie, gdzie raki zimują innym. Tak jak ja pokazałem. Łoba Ben. <laughs> Siema. Dobra, trzymajcie się. Widzimy się 19:30. Ben.